Dużo emocji, dużo uczestników, sporo zaangażowania. Myślę, że najbardziej liczą się pomysły dzieci.
Kreatywność to jest chyba najlepsze określenie dla nich. Nie mają ograniczonych żadnych swoich pomysłów.
Horyzontów myślowych.
Tak, tak, to i to jest piękne u dzieci. I myślimy, że prace, które wykonały, najlepiej to obrazują, że są pomysły świetne. No i chyba się świetnie też bawiły, tak jak my.
Na wystawę
Na wystawę zapraszają osiedlowi
zapraszają osiedlowi kto? Wynalazcy! Możesz sobie usiąść tam, ręce masz czyste?
Na górze też marchewkowy, na dole jest samolot borówkowy.
Nie widziałeś tam lufy? Gdzie jest? Aha, tutaj.
Czego się nauczyły dzieci?
Czego się nauczyły dzieci? No to się najpierw przedstaw.
Nauczyły.
Jerzy Lemański, Narodowe Muzeum Techniki.
Tak.
Genialny popularyzator nauki i wiedzy o historii techniki.
Zasław Adamaszek, z kolei genialny animator, tak? Jak to się nazywa? Animator chyba, no.
Tak, no, no, no chyba animator.
Animacje, ja, ja przy animacjach to byłem cieniem tylko, bo Zasław robił to, co powinien robić.
Jurek, przede wszystkim gdyby nie ciekawość, nie byłoby dzisiejszych samolotów. Takie warsztaty, jak przeprowadzone właśnie M G C K, to jest ten...
Gdyby nie Zasław, nie byłoby warsztatu.
No, gdyby nie Jurek, to nie byłoby lotnictwa. <laughs> Gdyby nie te warsztaty, gdyby nie tego typu ciekawość, właśnie takich młodych ludzi, którzy na co dzień biorą udział w czynnej obserwacji swojego otoczenia, nie byłoby tego, co popycha nas naprzód. Zainteresowania i chęci przełamywania kolejnych barier. Tych w lotnictwie było mnóstwo. Dzisiaj i w minionego, i minionego dnia, czyli we czwartek, warsztaty z tymi naj-, naszymi najmłodszymi uczestnikami pokazały, jak wiele ciekawości, jak wiele chęci odkrywania Znajduje się w tych młodych ludziach.
Ale te, te dzieciaki słuchały, naprawdę słuchały, dlatego nawet mnie to zaskoczyło, bo zazwyczaj jak takie rzeczy się prowadzi, to dla dzieci najważniejsze jest jakieś, prawda, doświadczenie, eksperymenty i tak dalej. Ta część merytoryczna jest zazwyczaj najbardziej nudna i niechętnie dzieci tego słuchają. Natomiast tym razem rzeczywiście tak było, że ja nawet te wykłady musiałem przedłużać. Było tak dużo pytań, dzieciaki się pytały, dzieciaki chciały wiedzieć, dzieciaki chciały, żebym im odpowiadał, wyjaśniał, pogłębiał i to, to jest, to jest taka była właściwie dwustronna rozmowa, co jest fajne i za co dziękuję. Śmigła, skrzydła zmieniały swoje położenie i samolot mógł lecieć wyżej, wyżej albo niżej. Także to jest...
Próbował na tym wystartować, ale silniki wtedy jeszcze były. I wyposażył go w taki charakterystyczny tutaj element.
To znaczy, że latanie balonem jest bezpieczne. Dlatego, że niektórzy uważali, uważali, że w ogóle latanie balonem jest tak.
Co się stało? Drgnął płomień, ale to jeszcze nie to. Świetnie! Ładnie. Zapnij sobie na palec. Tak. Tak. Uwaga, wszyscy są przygotowani do startu. To na mój znak. Raz, dwa, trzy!
Ej, moje najdalej! Moje najdalej! Nie pójdzie! Lepiej, lepiej to narysować to nie.
Dobra, następny.
Mi się najlepiej udało. Nie!
Jak to działa?
Uwaga, wszyscy patrzymy na stół.
Ale co? Niech pan tak zrobi jeszcze raz, to nagram.
Proszę odsunąć. Do tyłu proszę.
Boję się tego. Nie mogę patrzeć. Muszę patrzeć.
Zaczekaj. Szybko. Zaczekaj. Już. Gorący? Idzie.
Ale czad.